Ja no zobaczę, jak nie będę mógł ten, to zejdę. Hamulce mam dobre, kurde. Zrobimy sobie. No to jedź. Jak dla bezpieczeństwa. Co to jest, człowiek? Co? Co? To Maciek zjedzie.
Wydaje się groźny.
Maciek, powiedz, że to zjechałeś. No i gratulacje.
Nie każdy się odważy.
No ale no, ja jednak już trochę jeżdżę. Ja bym to na Meridzie zjechał. Krzysiek tu wywija.
No to będzie zjazd teraz, no.
Jedź.
No nie, będziemy pod górę podjeżdżać. Drop
Ale w sensie jest wjazd i hopa, czy...
No drop będzie, no. Znaczy no drop, powiedzmy taki pół drop, pół hopa chyba, z tego co pamiętam.
Dobra.
A, czyli jedziemy tam i będziemy się nagrywać.
Ładnie się leci.
Dobra, no to prowadź.
Ładnie się leci z tego. Na razie powoli, żebyście się tam rozstawili i zobaczyli, jak ja skaczę. Także świetnie z tego się leci. Ale tu się leci naprawdę porządnie.
To już tam jest jakiś dołek na dole.
No właśnie chodzi o to, że to jest też taki dołek. Ale mi nie przeszkadza.
To ja zjeżdżam na dół, widzimy dołu, a Krzysiek z góry, tak?
A, no i...
No może wam powiedzieć jeszcze, jakbyście się mieli tutaj rozstawić. No to się zmieści. Tego się wybija i leci ładnie.
Weź tą gałąź. Grzybek. Jagód od pierona wszędzie.
Coś takiego.
No to ja tu se stanę gdzieś.
A ja tu.
Także widzowie, będziemy nagrywać Krzyśka jak skaka. Tam jest takie dosyć fajne wybicie. Tutaj. No wy nagrywacie, nie wiem gdzie wy tam nagrywacie. Takie dosyć fajne wybicie, z którego można się dosyć fajnie wybić.
No weź tam.
Ja tu jestem pierwszy raz. I nie wiem, czy tu się będę bawił na tym. Tym bardziej, że swojego rowerka tak dobrze nie znam, jakbym... A ty się tu się wybijasz.
Ja mam szeroki koło.
Tu. Mhm.
Ja mam szerokie koło, to ja mam tak.
O kuźwa. Blisko. O, tu jest akurat dziura. Mhm.
Dobra.
To będę robił wideo, żeby tak coś to sobie będziesz wycinał.
Krzyknij wtedy. Ja mogę chyba podczas nagrywania
Nie wiem.
Można chyba. Kiedyś robiłem.
Widzowie, nagrywajcie go. Ja nagrywam w dodatku telefonem. Maciek nagrywa. Krzysiek się będzie rozpędzał. No, fajnie. Ja bym to chciał GoPro nagrać. Spróbuję to nagrać z tej perspektywy. Tu, gdzie ty stoisz, to dużo fajnie to można było nagrać. No, przeleciał kawałek. Dobra, jedź ten enduro. Skoczyłem. Fajnie było. O, stój, stój. A.
No, sorry. Właśnie tu trzeba uważać na ten wjazd, bo można w krzaki wjechać, nie?
O, wpadło mi.
Prawie się wywaliłem chyba, bo tak mnie troszeczkę na bok przegrałem tym razem.
Nie wiem.
Na tym dropie, tak mi się wydawało. Tak jakoś dziwnie.
O, tu żeśmy wjeżdżali i żeśmy chyba tam jechali, tak mi się wydaje.
Tak jakoś dziwnie jechali, tak jakoś dziwnie skoczyłem się teraz tego dropu.
Teraz sobie jedziemy taką fajną, leśną ścieżką taką. Bym powiedział takim szlakiem bardziej. Maciek tutaj wyrwał.
Jechaliśmy stamtąd, podjeżdżaliśmy tutaj, a teraz jedziemy tutaj.
No i elegancko.
To tylko wiatr.
No, człowiek.
Ale się lata.
Jechałem tędy, bo robiłem zdjęcie temu znakowi.
Ja też na Bartka. Jedziemy cały czas. Dobrze. Się wyrzuca. Ja to już w okolicach dżungli.
O, Maciek nam będzie robił.
Dobrze to wygląda?
No, zapnij se to.
No tylko właśnie jak zapnę sobie to właśnie też będzie.
Dobra, tam ciul.
Będzie gorzej, to jest lepiej. Nie, tak powiedzmy prosto do tego. Tutaj też zaraz był jeden z najlepszych krajobrazu.
Tu Krzysiek mówi, że były ładne widoki, ale trochę teraz ten dom zasłania.
No bo widać cały tam co przez okno było widać po prostu, teraz nie zasłania. Możemy się napić.
No i tak by to wyglądało nasza wycieczka dzisiaj z Krzyśkiem. Na pewno to nie są wszystkie ścieżki, jakie objechaliśmy, bo to, co tam Krzysiek skakał, to tam jest, wokół tego jest dużo fajnych ścieżek, które na pewno jeszcze kiedyś objedziemy.
To jest 5% dopiero. To wszystko to jest dopiero 5%.
To są dzisiaj to takie bardziej rekreacyjna przejażdżka, ale myślę, że to była ciekawa przejażdżka.
Trochę adrenaliny
Nie żartowałem.
Zawsze co? Maciek tu się opycha słodkościami. No siadaj na kierę i jedziemy. Zostaw tego grata.
Nie, bo masz ten, ta grata kijołem.
<laughs>
Nie wyzywaj mojego roweru.
Twój wyzywanie twojego roweru tak jakbym wyzywał swój.
Tu jest krzywo zespawany.
Gdzie?
<laughs> Tu.
Zajebiście zaspawali.
Na siodełku.
A, o to ci chodzi.
<laughs>
Dawaj, dawaj!
No.
No to my się żegnamy. Siemka, siemka. No i widzimy się w następnej przejażdżce.
Jutro albo za 2 dni.
No. Może u nas, może u ciebie.
Za 2 dni, bo może jeszcze nie wstaną.
No właśnie. Nie umówimy.
Obczajmy jakieś tereny. No, my z Maćkiem tutaj wracamy, objeżdżamy sobie Umer. O. Może mi się uda trochę podnieść was do góry. Nie. Nie podniosę was, bo opadacie. No, jakoś tam jesteście. Wiesz co? A, już chyba bateria nam się w GoPro powoli będzie rozładowywać. Nie wiem, co my tam jeszcze nagramy. No tam mieliśmy już 40%. No, ale kurde. Zjazd. Daj. Objechaliśmy. I sobie objeżdżamy teraz. O, schodki są. Nie no, robimy schodki. Koniecznie.
Rób, ja nie umiem.
No to tak se zjedziemy. Nie no, zjedź, to cię nagram.
Nie mam siły.
<laughs> Maciek już zmęczony dzisiaj. Jakby nie patrzeć, zrobiliśmy te coś koło 40, 50 albo 50 kilometrów. To żeśmy już zrobili. A do domu trzeba wrócić.
Ja tam nie narzekam, bo ja tam jakoś bardzo zmęczony nie jestem. Ale zawsze trochę zmęczony jestem. Mamo, pozdrawiam cię po raz drugi. Na tym filmie dzwonisz do mnie właśnie w tym momencie. Nie chce mi się zatrzymywać. No, my już z Maćkiem prawie na swojej dzielnicy, że tak powiem. Maciek już zmęczony. W myślach to już mnie tam wyzywa pewnie.
Możliwe. Nie zawsze.
A Maciek się popisuje. Ale mamy tutaj zjazda. Nie hamuj! Co ty robisz? Jadę! To by było na tyle w tym odcinku. Trochę pojeździliśmy. Myślę, że trasa była fajna. Na pewno nie była wymagająca. Ten jeden podjazd był ciekawy. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.